Z tej strony Franek KccF. Jestem na lekcji bez przypału. Patrzę się co chwilę na panią, bo się boję. Chciałbym wam oznajmić, że niedługo będę miał nowy kanał. Nie wiem, chyba się...
Proszę podać nazwę w Alpach.
Franek?
Odpowiednika naszego piętra tatrzańskiego.
Ja wiem, ja wiem.
Hale. Jakie piętro?
Ja wiem.
Tatrach hale. Jakie piętro w Alpach odpowiada?
Chyba ja wiem.
Proszę.
Czekaj, zapomniałem chyba.
Alpejskie, tak. U nas piętro Regla górnego.
Ale troll.
A to jest regiel górny?
Troll. Dobra. Jest tu pompa. Ale fajnie się siedzi na tej lekcji. Fajna lekcja. Przyroda.
Nie. Podgórze tak. Później jest regiel
A w podręcznikach siedzę. Ale bez przypałowej sobie, co?
Jeszcze raz piętra roślinności w Tatrach.
Franek. Ja wiem chyba. Piętro Podgórza. Chyba.
Od dołu. Nie.
Piętro Podgórza! To blisko.
Proszę, Franek.
Piętro Podgórza, piętro górskie, piętro... Aha.
W Tatrach to, co Magda przed chwilą wymieniała.
A ci przymknij się, Kuba.
Regiel dolny, regiel górny,
O tak. Tak, kojarzę.
I teraz porównujemy piętra tatrzańskie z piętrami alpejskimi.
Tak.
Którego piętra brakuje w Tatrach?
Beka.
Tutaj piętro niwalne, śnieżne.
Zanim wrócę, chciałbym powiedzieć, że życie jest pojebane. No więc 2 minuty ten filmik leci.